Cześć, tu Gosia z Rebeca de Lana. Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale i w dzisiejszym filmiku chciałam Wam pokazać kolejną metodę łączenia nici w robótce w taki sposób, żeby tego łączenia było jak najmniej widać, żeby ono było bardzo estetyczne, no i żeby nasza robótka była profesjonalnie wykona- wykonana. Dzisiaj pokażę Wam metodę rosyjską łączenia nici i tak jak pewnie się domyślacie, we wszystkich metodach nie do każdej włóczki będzie się ona nadawała, czyli nie w każdej robótce możemy wykorzystać. Kiedy zatem możemy z tej metody korzystać? No, wtedy, kiedy włóczka jest średnio gruba, kiedy ma kilka takich skrętów, które no, jest z trzech, czterech czy pięciu pojedynczych nitek i te skręty są dobrze widoczne. I jak je sobie troszeczkę rozluźnimy, to w środku tworzy się taki charakterystyczny tunel między tymi włóknami. Aby połączyć nitki metodą rosyjską, będzie nam potrzebna oczywiście oprócz nożyczek do przycinania igła dziewiarska. Ja tutaj w tej metodzie zalecam stosowanie takiej klasycznej cerówki, dlatego że te igły dziewiarskie, takie grube, plastikowe z y, uszkiem dużym, żyłkowym, nie nadają się do łączenia takich nici. Będzie ta igła za gruba, za duże będzie to uszko, także zdecydowanie zwykła taka krawiecka czy dziewiarska y, igła, tak zwana cerówka, będzie ok. Ja sobie tutaj te końce poprzycinam. I teraz jak łączymy metodą rosyjską? Mamy dwa końce włóczki. Ja tutaj celowo Wam pokazuję na dwóch różnych kolorach. My zazwyczaj jak robimy robótkę, oczywiście jak robimy z kilku kolorów, to też musimy te kolory gdzieś tam połączyć, ale bywa tak, że jak jest, czy najczęściej jest tak, że jak robimy sweter w jednym kolorze, to też kończy nam się włóczka z jednego motka i musimy połączyć ten sam kolor z następnego motka. Mam celowo dwa różne kolory, żebyście zobaczyli, jak wygląda w tym miejscu łączenie tych naszych nitek. Tak jak powiedziałam, będzie potrzebna igła. Ja sobie nawlekam jedną końcówkę mojej nitki. Tutaj ten koniec nie za długi. I teraz krzyżuję sobie te nitki w taki sposób, żeby ta nitka, na której nie ma igły, leżała na tej mojej nitce od góry. I teraz tą nit, tą igłę będę wbijała w tą nitkę, w tą samą nitkę, na którą jest nawleczona.
Gdzieś tutaj za miejscem przechodzę nad tą nitką, przenoszę tą igłę i wbijam się za miejscem krzyżowania tych dwóch nitek. I zobaczcie, wchodzę w te, między te włókna i staram się prowadzić tą moją igłę wzdłuż włókien, w tym takim kanaliku, który się tworzy tutaj w środku. Muszę tą igłę wprowadzić, ja ją sobie tutaj trochę tak
Zagęszczę. Palcem sobie można to przytrzymać. Zobaczcie, tu żeby nie wyłaziła nam ta igła pomiędzy włóknami, żeby ta nitka, która będzie w środku, była
z każdej strony zakryta tą naszą nicią.
Okay. Wyciągam sobie tą końcówkę i teraz igłę sobie zdejmuję i muszę
Muszę tą igłę założyć na moją drugą końcówkę. I robię dokładnie tak samo, czyli na, nawlekam sobie igłę. Tu mi się rozkręciło trochę i jest to niefajne, ale już damy radę. Ok. Albo i nie damy. Dobra, jest. I teraz analogicznie robimy z tą drugą końcówką, czyli też bierzemy igłę i wchodzimy w tą naszą nitkę. Tutaj jest to miejsce krzyżowania i wchodzimy w tą naszą drugą nitkę, też wprowadzając ją dokładnie tutaj w środek między włókna. Jakiś kawałek musimy tutaj tej nici wprowadzić, nie za krótki, dlatego że nam się to wtedy rozjedzie. O, już tutaj. Ok, wyciągam sobie tą nitkę. Tak wyglądają moje nici po przeciągnięciu. I teraz łapię za te dwa końce nitek i je pociągam, tak? Rozprostowuję to zmarszczenie i zobaczcie, tu mi zostały takie dwa końce, które, które się nie schowały w środek tych tunelików, które się tworzą w mojej włóczce, ale nic nie szkodzi, ja sobie je po prostu przycinam. I tak wygląda połączenie moich dwóch końców. Tutaj jeszcze mi kawałeczek wystaje.
Ok, i teraz będzie dobrze. Ja sobie dodatkowo jeszcze to miejsce moczę troszeczkę, zwilżam wodą, żeby ono się takie troszeczkę bardziej ścisłe zrobiło. I zobaczcie, tak wygląda połączenie w tym miejscu. Nie ma supła. Jak to sobie wrobimy w robótce, to nam to miejsce zniknie. I to jest na pewno zaleta tego sposobu, że to połączenie staje się niewidoczne, nie ma tego takiego wulgarnego supła, nie ma tych końcówek wystających. Nic nie trzeba tutaj robić. Ale niestety, jak każdy, każdy kij ma dwa końce, również w tej metodzie jest yy, pewna mała wada. Czasami to nie jest wada i czasami tego nie zauważamy, ale jak robimy robótkę z cienkiej, takiej cieńszej trochę, nie bardzo cienkiej, bo ta metoda do cienkiej włóczki absolutnie się nie nadaje, ale jak robimy włóczkę taką bardziej delikatną i sweterek gładkim ściegiem, to zwróćcie uwagę, że w miejscu łączenia tych nitek tutaj jest ta, to nasze włókno, ta, ta, ten, na tym odcinku troszeczkę grubsze. No praktycznie dwa razy grubsze, bo ta nitka jest na pół przełożona i tutaj wprowadzona w to między włókna. Także jeżeli sweter jest, czy bluzeczka jest gładkim ściegiem robiona, to czasami to takie połączenie, gdzie na tym odcinku jest ta włóczka grubsza, będzie wyraźniej widoczne na naszym ściegu. Także zanim zaczniecie pracę, dobrze przyjrzyjcie się włóczce. Nawet można sobie spróbować na sucho przed mm, przystąpieniem do łączenia nitek, spróbować, jak będzie ta włóczka wyglądała, czy ta grubość nie będzie nam przeszkadzała w robótce, czy nie będzie za bardzo rzucała się w oczy, bo tak jak mówię, czasami przy gładkich ściegach będą, będzie to oczko jedno, dwa, trzy, cztery, w zależności od tego, ile tej nitki tutaj w ten tunel wprowadzicie, no będzie na pewnym fragmencie ten ścieg taki bardziej wyraźny, grubszy, no i czasami, no niestety, ale będzie szpecił naszą robótkę. Niemniej jednak warto tą metodę y, znać i warto ją też przy niektórych włóczkach wykorzystać. Mam nadzieję, że filmik Wam się przydał. Jeśli tak, dajcie znać w komentarzach, czy wykorzystujecie tą metodę w swojej pracy. Pamiętajcie, jeśli filmik Wam się podobał, o zostawieniu łapki w górę. Zapraszam Was również na stronę rebeka delana kropka p l, ale także na nasz kanał, na, na, nasz, na nasze konta na Facebooku i na Instagramie. Możecie się zainspirować, możecie Parę, parę informacji uzyskać z tych naszych profili, ale także zapraszam Was do lektury bloga. Na dzisiaj to już wszystko. Zapraszam Was też na kolejne odcinki z serii Łączenie nici w robótce, ale możecie też oglądać pozostałe filmiki, jeśli Was coś zainteresuje. Jeśli chcecie coś jeszcze ciekawego, to piszcie też w komentarzach, co by Was interesowało. Postaram się sprostać Waszym prośbom i ponagrywać takie filmiki. A na dzisiaj dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i zapraszam do kolejnego odcinka. Dziękuję, do zobaczenia, do usłyszenia.